Przedstawiać Ci markę Kaufland? Chyba nie muszę. Sama ta nazwa wzbudza duże zaufanie, dużą chęć do zakupów i duże bezpieczeństwo. To wielki gigant. A czy wiedziałeś, że ten wielki gigant ma swój marketplace? Na tym marketplace'ie także ty możesz sprzedawać jako sprzedawca. I to z Polski. Możesz sprzedawać swoje produkty i to czasami drożej niż na rynku rodzimym, ponieważ konkurujesz z kimś, kto ma znacznie większe koszty prowadzenia swojej firmy. I teraz słuchaj. Na dzień nagrywania tego filmu Kaufland jeszcze nie jest w Polsce, ale na dniach on wejdzie. Wejdzie do Polski i możesz, że tak powiem, ruszyć z Kauflandem w Polsce, na rynku polskim. Ale słuchaj, dlaczego się ograniczać? Dlaczego tylko i wyłącznie sprzedawać po polsku? Jeżeli przykładowo takie Niemcy mają dwa razy więcej obywateli z znacznie zasobniejszym portfelem, byłbyś w stanie do nich dotrzeć, byłbyś w stanie im zaoferować swoje produkty i byłbyś w stanie dużo szybciej sprzedawać niż na niektórych portalach. Dlaczego? Bo ludzie niektórzy nie mają świadomości, że kupują tak naprawdę od ciebie. No może to być tak, że na tym portalu nie zrobisz sobie jakiejś dużej marki czy rozpoznawalności, ale jeżeli chodzi ci o czystą sprzedaż jeden do jednego, to jesteś w stanie na tym portalu bardzo szybko ruszyć, tylko słuchaj, warunek jest jeden. Musisz mieć produkty, które się wygrywają, jeżeli chodzi o mentalność ludzi, jeżeli chodzi o Kaufland. Nie możesz mieć tam na przykład, nie wiem, czegoś, co tam nie powinno się znaleźć. I teraz tak naprawdę zastanawiam się, co się tam nie powinno znaleźć. No bo jeżeli jest sytuacja taka, że tak naprawdę wchodzisz dziś do Lidla, Biedronki czy do innych konkurencyjnego sklepu, to tam tak naprawdę masz produkty spożywcze, chemiczne, produkty pierwszej potrzeby, już zaczynają być bardzo popularny dział ogrodniczy, dział jakichś książek, dział zabawek, dział innych rzeczy, więc tak naprawdę większość rzeczy tam już się odnajdzie. Tylko pytanie, czego realnie ludzie szukają. Jeżeli masz produkty, które się wpisują w to, że jak wchodzisz do supermarketu jakiegokolwiek na terytorium Polski i praktycznie widzisz, co tam leży i te twoje produkty by się idealnie wpasowały w półeczki pomiędzy tymi, to wchodź śmiało jak w dym w ten Kaufland. Wchodź jak w dym, się nie zastanawiaj i rób sobie nowy potencjał z rynku sprzedażowego. Jeżeli chodzi o produkty, których nie jesteś pewien, wejdź na Kaufland kropka de, no i wpisz po niemiecku, używając jakiegoś translatora, nazwę swojego produktu, nazwę swojej kategorii, czy czegoś podobnego, żeby zobaczyć, jaki jest potencjał. Może się okazać, że to mimo wszystko tam jest i się sprzedaje. Tylko pytanie, w jakiej ilości. No bo jeżeli będzie sytuacja taka, że na przykład produkty, które się najbardziej wpisują w bycie Kauflandowym, mogą się sprzedawać w setkach tysięcy, a produkty, które są, że tak powiem, dalej od ideologii Kauflanda, będą się sprzedawać w dziesiątkach tysięcy. No i teraz pytanie należy do ciebie. To nie jest pytanie do mnie, tylko to jest pytanie biznesowe do ciebie. Czy chcesz się otworzyć na setki tysięcy złotych, czy większej ilości towarów w milionach, czy na przykład masz swoje produkty w dziesiątkach tysięcy złotych i one są bardziej niszowe, jeżeli chodzi o tą platformę. I teraz pytanie.
Warto się schylić po ten dodatek, czy nie warto się schylić po ten dodatek? No bo jeżeli się okaże na przykład, że na każdej platformie dodatkowo tych platform będzie dziesięć, wykręcisz po dziesięć tysięcy, to masz sto tysięcy. Jeżeli wykręcisz po pięćdziesiąt tysięcy, to masz pięćset tysięcy. Ale może się okazać, że inna platforma będzie nadganiać i wtedy zobaczysz, która jest dla ciebie. Przykładowo, jeżeli chodzi o rynek niemiecki, najbardziej popularnymi są Kaufland, eBay, Amazon. I one tak naprawdę stanowią dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent pokrycia rynku. I dopóki tak naprawdę nie spróbujesz, nie przekonasz się, na których z tych platform najlepiej twoje produkty się sprzedają, nie dowiesz się. Metodą prób i błędów jesteś w stanie określić, który rynek jest dla ciebie. No a może się okazać, że będą wszystkie, może się okazać, że będą dwa, może jeden. Warto wejść na wszystkie, najwyżej po miesiącu, po czterech się wycofasz, jeżeli nie będziesz widział efektów i tak uznasz. A może się okazać, że wchodząc na trzy platformy, pozamiatasz rynek. A wiesz, co jest najciekawsze? Na Kauflandzie niektórzy sprzedawcy sprzedają znacznie więcej niż na Amazonie. Na Amazonie normalnym jest to, że się sprzedaje jakiś produkt w ilości dziesięć tysięcy euro, pięćset tysięcy euro, milion euro. Kaufland na bardzo wąskiej grupie produktów jest w stanie wykręcać naprawdę gigantyczne obroty. Kwestia tylko, czy się w to wpasujesz. No i pytanie kolejne. Czy Kaufland ci na to pozwoli? Bo może się okaże, że będziesz na przykład konkurował z samym Kauflandem. Teoretycznie. A w praktyce Kaufland jest przepotężnym gigantem. Dla niego sprzedaże miesięczne jakiegoś asortymentu po sto tysięcy euro czy po dwieście tysięcy euro mogą być za małe. Oni podchodzą do szukania swojego asortymentu w taki sposób, żeby to się sprzedawało naprawdę w dużych ilościach we wszystkich sklepach na terytorium Niemiec, tak, że te rzeczy sprzedawane internetowo to jest tylko dodatek. Sprzedaż internetowa u nich to jest tylko i wyłącznie dalej dodatek, więc nie będą patrzeć, że jakiś Kowalski z Polski sobie sprzedaje coś za sto tysięcy euro. Nie, dla nich to jest zbyt mały wolumen. Jak już pójdziesz naprawdę na znacznie większe kwoty, to się wtedy zainteresują i, że tak powiem, zrobią ci konkurencję. Ale dalej to jest konkurencja. Możesz z nimi konkurować, nie wiem, ceną, jakimiś gratisami, możesz zrobić osobną kartę produktową, pod którą Kaufland się nie podłączy, no bo zobacz, jeżeli nawet nie wygrasz z nimi ceną, nie wygrasz z nimi jakością, no oni stwierdzą, że są najlepsi, to dalej możesz zrobić co? Dalej możesz zrobić zestaw, na przykład zestaw plus jakaś pierdółka za złotówkę czy dwa i zobaczysz, Kaufland nie będzie im się chciało nawet bawić i w to podłączać, a ty będziesz miał dalej buyboxa, bo na Kauflandzie jak na Amazonie są buyboxy. Wygrywasz tak naprawdę inteligencją, a nie tak naprawdę kopaniem się z gigantem. I dla ciebie te obroty pięćdziesiąt tysięcy, dziesięć tysięcy, pięćset tysięcy miesięcznie z danej platformy mogą być przepotężnym zastrzykiem gotówki, a Kaufland niekoniecznie musi na to zwracać uwagę. Okay. Ale słuchaj, jak będziesz działał, w co będziesz brnął, jak to będziesz rozwijał, należy tylko i wyłącznie do ciebie.
Jeżeli czujesz, wiesz, jak coś rozwijać, jak coś robić, jak coś tworzyć, jak coś optymalizować, to naprawdę na tej platformie możesz osiągnąć duże wyniki. Jeżeli tego nie czujesz, możesz odezwać się do nas. Kontakt, jak zawsze, jest w opisie. My, oprócz tego, że pomagamy prowadzić konta, pomagamy prowadzić oczywiście reklamy, to pomagamy też konsultować to działania z marketplace'em, czyli nie wiem, jakieś wspólne akcje reklamowe, bo jesteśmy w stanie to zrobić, jakiś newsletter, może jakaś strona główna, może jakieś, nie wiem, reklama targetowana poza portalem. Jesteśmy to w stanie zrobić razem z portalem i tobą. Ewentualnie my też pomagamy w szukaniu kolejnych potencjalnych produktów, które mogą się pojawić na rynku. Mamy narzędzia analityczne, mamy wiedzę, wiemy, jak to robić i przykładowo możesz nam powiedzieć, w którą stronę chcesz iść, czy to w kategorii, nie wiem, załóżmy, czy bardziej w konewki, czy bardziej w baseny, czy bardziej w motoryzację, czy bardziej, nie wiem, w spożywkę. I ty w tym momencie, wskazując nam coś takiego, dostajesz listę produktów, w które warto byłoby wejść. I teraz pytanie, czy wejdziesz w te najbardziej sprzedające się, gdzie jest największa konkurencja, czy wejdziesz w te średnie, gdzie tak naprawdę możesz dużo ukręcić dla siebie, ale ci najwięksi się tobą nie interesują, czy to wykonasz tą robotę sam. Możesz zrobić taką taktykę, że częściowo prowadzenie konta, czy to będzie na Amazonie, eBayu, Kauflandzie i czterdziestu innych platformach marketplace'owych powierzyć nam, a częściowo robić samemu. Możesz robić sam, a tak naprawdę jeżeli skorzystasz z wiedzy, którą masz na tym kanale, nie zostawisz u nas złotówki, to i tak jesteśmy wdzięczni, że jesteś. Może, że tak powiem, dogadamy się za rok, może za miesiąc, a może za pięć lat. Wierzymy w to, że uczciwość i dobre podejście do biznesu może spowoduje to, że kiedyś będziemy partnerami biznesowymi. Ale dzisiaj wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, będziemy w kontakcie. Trzymaj się, do zobaczenia i cześć!